Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym panelu naszej konferencji. Zacznę od uwagi formalnej. Do naszych białoruskich przyjaciół namawiam na kanał trzeci, gdzie będzie przekład na język rosyjski. To będzie lingua franca naszego regionu przecież. Ja bym od tego chciał zacząć, że ta konferencja jest wielkim sukcesem jego organizatorów i chciałbym im bardzo serdecznie i podziękować, i pogratulować. To bardzo ważne jest, że ona jest międzynarodowa w sensie międzyregionalna i że mamy tutaj rozmawiać na temat dość kluczowy dla przyszłości naszych krajów i naszych narodów. To znaczy mamy rozmawiać o relacjach między dwoma częściami Europy. Europa Zachodnia właściwie w całości jest już w Unii Europejskiej, a Europa Środkowa i Wschodnia jest częściowo. Rozmawiamy w momencie kluczowym dla historii i dla przyszłości naszego regionu. Na Majdanie Wolności w Kijowie dziesiątki tysięcy ludzi manifestuje swoją chęć przynależenia Ukrainy do Unii Europejskiej. I niezależnie od tego, jaka będzie decyzja rządu prezydenta Janukowycza czy ukraińskiego parlamentu, to ukraiński naród w tej sprawie się wypowiedział jednoznacznie, klarownie. I to powinno być zauważane w całej Unii Europejskiej, we wszystkich stolicach. Jest takie przysłowie, że Ukrainiec wolno zaprzęga konia, a później prędko jedzie. Więc tym razem Ukrainiec i prędko jedzie, i prędko tego konia zaprzęgał. To jest niesłychanie ważny sygnał, bo to jest sygnał, który przełamuje pewien typ stereotypu na temat i Ukrainy, i całego naszego regionu. Nasz region oglądany z Paryża czy z Hamburga ma trochę taki wizerunek narodów europejskich na 3/4. Otóż Ukraińcy pokazali, że są Europejczycy na 5/4. To są lepsi Europejczycy i bardziej przywiązani do idei europejskiej niż, nie wiem, dzisiaj Francuzi czy Niemcy. Jako Polak oczywiście muszę zacząć od naszego wielkiego polskiego Europejczyka, czyli od Jana Pawła II, który popowiadał, że dotychczas Europa oddychała jednym płucem zachodnim. Że to jest potrzebne drugie płuco. Oczywiście jest spór ciągle, gdzie są granice Europy. Ja w tej sprawie jestem maksymalistą i ja uważam, że prędzej czy później granice Europy będą tam, gdzie dzisiaj są wschodnie granice Rosji. Dlatego, że bez kultury rosyjskiej kultura europejska będzie zawsze niepełna. Będzie nie do końca zrozumiała. Ja bym chciał od tego zacząć, że chciałbym przedstawić naszych uczestników. Więc poglądając od mojej lewej strony, pan Andrius Krivas, litewski polityk, dyplomata, wiceminister spraw zagranicznych. Pan Paweł Zalewski, mój polski kolega, historyk, polityk i deputowany w Parlamencie Europejskim. Leonidas Donskis, litewski polityk i intelektualista, profesor Uniwersytetu w Kownie, autor bardzo ważnych i kontrowersyjnych esejów i książek, przyjaciel Zygmunta Baumana, a oprócz tego deputowany w Parlamencie Europejskim i pan Yurii Ruban, ukraiński intelektualista, uczony, profesor, współpracownik rządu tworzonego przez prezydenta Juszczenkę i również wciąż obecny w publicznej debacie ukraińskiej. I ja chciałbym zacząć od takiego pytania, które skierowałbym do profesora Rubana. Jaka jest pana, panie profesorze, interpretacja tego, co się dzisiaj dzieje na ulicach Kijowa? Bo ja muszę powiedzieć, że kiedyś się dowiedziałem dziś o tych dziesiątkach tysięcy ludzi na ulicach Kijowa, to miałem łzy w oczach, bo to jest dowód, że tego poczucia obywatelskiego w społeczeństwie ukraińskim już się nie da zabić. Ja w to wierzę, że Ukraina już zmartwychwstała na zawsze. Niech pan powie, co pan teraz przewiduje, jaki jest pana pozytywny, a jaki czarny scenariusz dla Ukrainy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie Michniku. Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie Michniku. Zaczynając od odpowiedzi na te ciekawe pytanie, to bym powiedział następująco. Wiecie, że kiedy mówimy o Europie, to możemy przypomnieć dwie interpretacje, o których mówiliśmy w Europie od samego początku, od znanego sympozjum Platona. Przypomnijmy sobie następujący fakt. Jest jedna sprawa, która świadczy, że oprócz racjonalnego pojęcia naszej roli, to jest jeszcze i inna sprawa pojęcia tej naszej roli. I jeżeli byśmy teraz tu interpretowali te wydarzenia w Kijowie z takiej poetyckiej perspektywy, to pan też tak bardzo poetycko tutaj zauważył takie powstanie z popiołu, takie zmartwychwstanie. Myślę, że interpretując takie wydarzenia racjonalnie, to Ukraina naprawdę będzie odczuwała te masy ludzi, którzy wiążą siebie z europejskim wyborem, z europejską przyszłością. Ta grupa jest naprawdę bardzo ważna socjologicznie i społecznie, ponieważ wiele Polaków mówi, że większość Ukraińców właśnie wspiera te zjednoczenie się albo wejście do Europy, do tego europejskiego kontekstu, czy jakbyśmy to nie nazwali. Ale nie zważając na to, ludzie widzą swoją przyszłość jako zbliżenie się do Unii Europejskiej. I właśnie ci, którzy teraz wyszli na ulicę, bo sam byłem tam w piątek wieczorem, to widziałem, jak ludzie, którzy nie są takimi zawodowymi rewolucjonistami, ale ludzie właśnie wyszli na ulicę po ukończeniu jakichś wykładów na uniwersytecie, po ukończeniu pracy, wyszli po prostu na Majdan, na plac, nie z powodu jakichś względów politycznych, tylko po prostu z powodu tego, żeby wyrazili swoją europejskość, po to, żeby usłyszany był ich głos w tej sytuacji, kiedy są podejmowane bardzo ważne decyzje wobec Ukrainy. To jest ich marzenie. Bo tak normalnie mówiąc, ten fakt, że dzisiaj może mamy tam ponad 100 tysięcy osób, które wyszły na ulicę Kijowa, może nawet więcej. I mi się wydaje, że w tej takiej czysto grze politycznej widzimy, że współczesny rząd ukraiński, który prowadzi negocjacje z partnerami europejskimi, postrzega to jako własną grę, która może być albo wygrana, albo przegrana. I myślę, że ci ludzie wyszli na ulicę, chcąc powiedzieć następująco. Panie prezydencie, to nie jest już gra, to jest bardzo poważna sprawa i nie chcemy, żeby nasza przyszłość była tym obiektem gry, żeby z nią się bawiono. Chcemy, żeby był usłyszany nasz głos. Oczywista sprawa, że to jest bardzo duże wyzwanie i dla ukraińskich, i dla europejskich polityków, ponieważ do spotkania w Wilnie zostaje bardzo, bardzo mało czasu. I to jest taka nieodpowiedzialna polityka rządu ukraińskiego, która była właśnie upubliczniona. Już zbyt krótko zostało przed tym spotkaniem w Wilnie, żeby ta sytuacja była zmieniona radykalnie, no ale po prostu mam nadzieję i no, chcę bardzo, żeby ten głos był usłyszany, głos tych ludzi. Chcę bardzo, żeby rząd ukraiński nie mógł zignorować tego faktu, że wcześniej, kiedy już była, że tak powiem, ta gra planszowa na stole, to byli partnerzy europejscy, rosyjscy, amerykańscy. Oczywiście decyzja powinna być podjęta i trzeba sprawdzić, co się dzieje w tym kraju, ponieważ wcześniej gra trwała nawet w takich sytuacjach, kiedy rząd myślał, że opinia publiczna będzie w kontekście politycznych więźniów, sił opozycyjnych, którzy mają jakieś słowo w parlamencie, no ale nie zorganizowali się oni, nie mogli oni zorganizować swojego oporu wobec systemu autorytaryjnego. Także dość dobrze oni modelowali taką sytuację wyborów prezydenckich na rok 2015 i ta gra z partnerami europejskimi chyba chodzi o te wybory prezydenckie, które się odbędą za niespełna 2 lata, czyli w roku 2015. Spoglądał on na te 3 miliardy 100 milionów dolarów amerykańskich w postaci gazu i nafty, no bo po prostu nie ma pieniędzy, żeby uiścić ten dług, żeby zapłacić za zasoby naturalne. Również mówiąc o 36 miliardach hrywien ta dziura w budżecie ukraińskim i właśnie ją trzeba teraz też pokryć po to, żeby ukraiński rząd wypłacił emerytury dla osób emerytowanych. No i tutaj oczywiście prezydent chyba zobaczył przede wszystkim te atuty w grze z naszymi partnerami europejskimi. Bardzo ważne powiedzieć to, że partnerzy europejscy podczas rundy negocjacji powiedzieli mu o różnych perspektywach. Ale to już jest zupełnie inne pytanie, zupełnie inna kwestia. A teraz Janukowicz będzie powinien nie tylko uporać się z problemami budżetowymi, ale będzie musiał również i uporać się z opinią publiczną, z opinią tych ludzi. No są to moje prognozy, nie wiem, czy to będzie prawdą, czy to stanie się prawdą, czy nie, ale ukraińskie siły bezpieczeństwa wiedzą o takiej sytuacji, gdzie Janukowicz może zwrócić się do tych sił zbrojnych albo sił utrzymania porządku po to, żeby był wprowadzony porządek. Wydarzenia na Majdanie Niepodległości Postawiły teraz prezydenta przed bardzo trudną decyzją, ponieważ Putin też bardzo dowierza swoim silom utrzymanie porządku publicznego w Rosji. No i myślę, że Ukraina tu się niedużo różni. Ale chyba ukraińskie siły nie są tak dobrze przeszkolone, żeby mogły stłumić te protesty wewnętrzne tak zwane w naszym kraju. I dlatego wydaje mi się, że nie wiem albo nie wiemy, jakie konkluzje, jakie wnioski pan Janukowicz wyciągnie po tym proteście. Wiem, że negocjacje, które są jeszcze w toku, z tego co jest mi wiadomo, i misja pana Kwaśniewskiego, to już było 8, on przyjeżdżał do Ukrainy 8 razy po to, żeby ten proces był zapewniony. Ale z drugiej strony on chyba też nie będzie mógł zignorować i to jest takim, że to już właśnie tam taki krok przed summitem, żeby były podjęte odpowiednie decyzje, właśnie ten nacisk. No i wiemy, że europejscy partnerzy nie zamkną drzwi przed twarzą Ukrainy. Negocjacje trwają i no, napiewam tu takim optymizmem, że tak powiem, wobec Unii Europejskiej, która nie zamknie drzwi przed Ukrainą. I może będzie taka opcja, żeby można to było przedłużać dalej. Jeżeli nawet ta umowa nie będzie podpisana w Wilnie, to może jakoś partnerzy europejscy nacisną Janukowicza, żeby to stało się realnością w przyszłości.
Muszę powiedzieć, że <clears throat> dziękuję bardzo panu profesorowi. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo dumny z polityki mojego kraju, naszego rządu i prezydenta w sprawie Ukrainy. W tej sprawie, mimo bardzo trudnej historii relacji polsko-ukraińskiej, w Polsce, w obrębie polityki polskiej istnieje konsensus. To znaczy tym samym językiem mówi nasz prezydent Komorowski, nasz były prezydent Kwaśniewski, tym samym językiem mówi nasz minister spraw zagranicznych i nasz premier. I to jest, myślę, wielkie zwycięstwo Polski nad jej historią, która bardzo często prowadziła nas w stronę egoizmu, nacjonalizmu i bezmyślności. Wedle mojej wiedzy również polityka litewska była konsekwentnie proukraińska. I chciałem się spytać pana ministra Krivasa. Jakby pan wytłumaczył sytuację w Ukrainie z litewskiego punktu widzenia, jakby pan zdefiniował motywy, dla których litewski rząd się jednoznacznie opowiadał za tym projektem wschodnim w polityce Unii Europejskiej?
Labą dieną.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za te pytanie. Oczywiście jest mi bardzo wielki zaszczyt, że reprezentuję prezydencję litewską i Radę Europejską na tej sesji wspólnie z bardzo czcigodnymi politykami z Europy, również z filozofami, którzy też zostawili swój taki ważny ślad, ważny imprint w kreowaniu wspólnej Europy. Prezydencja Litwy w Radzie Europejskiej i kontekst Partnerstwa Wschodniego był obrany jako jeden z najważniejszych priorytetów prezydencji litewskiej w Unii Europejskiej. Po co w ogóle było to potrzebne i dlaczego te Partnerstwo Wschodnie jest tak ważne, mówiąc i o naszej umowie stowarzyszeniowej, o parafowaniu i podpisaniu tej umowy z Ukrainą, ponieważ mamy tu przesłanki historyczne i powody. Jednym z takich powodów jest powiązany z historią i doświadczeniem historycznym naszego kraju, z naszymi walkami za wolność, z naszą historią właśnie z tymi trudnościami, z którymi się stykaliśmy w przeszłości. I sami wypróbowaliśmy siebie i wczuliśmy się w ten kontekst, ten, który teraz odczuwają Ukraińcy. Byliśmy w tym kontekście nacisku sowieckiego. Na równi z takimi krajami jak Ukraina, Mołdowa, Białoruś, Gruzja, inne państwa Związku Sowieckiego. Także nam udało się dotrzeć do tego celu europejskiego, przejść przez procesy integracyjne i stać się pełnoprawnym członkiem w rodzinie tych krajów, których częścią chcieliśmy być. I Unia Europejska jako jedno z takich najbardziej ważniejszych zjednoczeń państw, które otwiera nie tylko nowe możliwości, ale i nakłada pewne obowiązki, żebyśmy pomagali tym krajom i narodom, które przed chwilą wymieniłem, po to, żeby oni osiągnęli jakościowo nowy etap swojego życia, żeby były to inne wartości, europejskie wartości w ich życiu z realnie zrealizowaną demokracją, z ustawami, z praworządnością, z państwem prawa, ponieważ każdy z nich chyba na poziomie instynktów odrzuca korupcję. I właśnie tutaj Partnerstwo Wschodnie dla nas jako Litwy przedstawia taką możliwość na równi z innymi państwami, członkami Unii Europejskiej realizować ten cel i ten obowiązek wobec naszych sąsiadów wschodnich. I właśnie dlatego bardzo aktywnie wspieraliśmy przygotowanie do podpisania umowy stowarzyszeniowej przez Ukrainę i inne państwa i może przeproszę tu za to, że dysonuję z tymi nastrojami, które były tutaj wyrażone podczas dyskusji i debatów dzisiaj rano, ponieważ we czwartek decyzja, która była podjęta przez Radę Ministrów Ukrainy, był ciosem dla szans podpisania umowy stowarzyszeniowej w Wilnie. Ale ekscelencje, panie i panowie, ta decyzja jeszcze nie zniszczyła tej szansy. I my jesteśmy gotowi, jesteśmy przygotowani. Mam na myśli, że prezydencja litewska w Radzie Europejskiej wspólnie z naszymi kolegami z instytucji europejskich i z różnymi innymi strukturami i stronami zainteresowanymi, jak również państwami członkowskimi, zrobić wszystko, co w naszych siłach, kontynuować nasze starania dyplomatyczne do ostatniej chwili, do ostatniej minuty, po to, żeby ta możliwość podpisania umowy w Wilnie była wykorzystana. Może jesteśmy tu niezbyt zadowoleni z tego, że już wyczerpaliśmy pewne możliwości, pewne resursy dyplomatyczne, pewne zasoby, ponieważ niektóre decyzje już były podjęte, były dokonane pewne telefony, była informacja, były dokonane wizyty, które powinny były się odbyć i my chyba już tu niczego więcej nie możemy zrobić ze swojej strony. No i dlatego mamy tu taką pokusę, żeby opuścić ręce i mówić o następnym etapie i perspektywie, żeby ta umowa była podpisana po Wilnie. Ale mamy jeszcze kilka takich czynników czy czynności, które nie zależą od nas, ale które na pewno działają i wpływają na ostateczny rezultat tej gry. Bardzo ważny i bardzo taki silny czynnik jest właśnie to, co się dzieje teraz, kiedy tu siedzimy w Wilnie, ale w Kijowie też się odbywają pewne rzeczy. I myślę, że te 100 tysięcy, głos tych 100 tysięcy Ukraińców, który jest słyszany przez świat dzisiaj z Kijowa, będzie usłyszany i przez dowództwo kraju. Również myślę, że prezydent Ukrainy, pan Janukowicz, jeszcze nie powiedział ostatniego i ostatecznego słowa w tym procesie.
I wierzę w to, że jego rozwaga polityczna i intuicja, jak również to, że też ten głos ludzi ukraińskich dotrze i że prezydent wysłucha ten głos ludzi ukraińskich. Także jakby nikłe te szanse nie były, nie możemy opuścić rąk. Spotkanie wileńskie jeszcze się nie odbyło, musimy szukać partnerów, musimy obcować i rozmawiać z ludźmi, o których zależą pewne decyzje. I do końca będziemy tutaj pracować, żeby to stało się rzeczywistością, żebyśmy osiągnęli ten cel. Oczywiście, jeżeli ta praca nie będzie udana, to później będziemy starać się osiągnąć ten cel, bo Unia Europejska w żadnym wypadku, nikt w Europie, ani instytucje, ani państwa członkowskie nie mają zamiaru zatrzasnąć drzwi przed Ukrainą i ta praca będzie kontynuowana po Wilnie i po prezydencji litewskiej w Unii Europejskiej. I już na zakończenie chciałem powiedzieć i uprzedzić tutaj na temat tego, że w Wilnie zbliżyliśmy się do podpisania umowy akcesyjnej bardzo blisko. Czy będziemy tak samo blisko na wiosnę, kiedy będzie następne spotkanie między Unią Europejską i Ukrainą, czy na przykład następnej jesieni, kiedy będzie podpisywane inne umowy stowarzyszeniowe, to jest jeszcze otwarta kwestia, ponieważ jest to perspektywa na przyszłość i oczywiście nacisk, który Ukraina odczuła dotychczas ze strony Rosji i który odczuwa, nie będzie zmniejszony. Na odwrót, nacisk będzie tylko mocniejszy, będzie on nabierał na sile i będzie używał jeszcze bardziej zaawansowanych form i kształtów. Także i ze strony Unii Europejskiej, i ze strony ukraińskiej będą już procesy wyborcze, ponieważ szykujemy się tu do wyborów Parlamentu Europejskiego, będzie nowa komisja, a w 15 roku Ukraina będzie wybierała prezydenta, także wszystko to wniesie jakieś nowe czynniki, nowe opcje i to chyba już nie będzie takim najlepszym momentem do podpisania umowy stowarzyszeniowej. Także jeżeli teraz nie będzie wykorzystana ta szansa w Wilnie, to proponowałbym wszystkim stronom zainteresowanym bardzo dobrze pomyśleć, co może być w przyszłości. Dziękuję.
Panie ministrze, my w Polsce mamy takie przysłowie, że dłużej klasztora niż przeora. Więc dłużej Ukrainy niż Janukowycza. Ukraina się ukonstytuowała przed Janukowyczem i będzie istniała po Janukowyczu. Ale te Setki tysięcy ludzi na ulicach ukraińskich miast to jest sygnał, że Europa, jeżeli chce pozostać sobą, nie może odwrócić się tyłem do Ukrainy. Chociaż podzielam tu pański sceptycyzm, że tak dobrej konstelacji geopolitycznej jak teraz może w Europie jeszcze długo, długo nie być. Pan profesor Ruban wspomniał o takim czarnym scenariuszu, który, nazwijmy to, jest scenariuszem siłowym. To znaczy, że prezydent Ukrainy się może odwołać do wojenno-промышленnej kompleks. No ale jeżeli rzeczywiście na Majdan Niezależności by zostało wypuszczone wojsko i policja, to już byłby scenariusz nieukraiński i nawet nie putinowski. To będzie już Łukaszenko w postaci czystej wtedy. Mam pytanie do Pawła Zalewskiego. Jak ty obserwujesz całą tą ewolucję z perspektywy Brukseli i z perspektywy Warszawy? W Brukseli ilekroć miałem